Leszek Łukomski, zapraszam na Zieloną Energię w MC Radiu. Przed nami garść informacji od Warty Poznań.
ZielonaEnergia. Warto kibicować, warto posłuchać.
Kibice Warty Poznań świętują bardzo udany sezon dla Zielonych. Zajęcie piątego miejsca na jego koniec to najlepszy wynik od wielu, wielu lat i powód do dumy. Swój ogromny udział w tym sukcesie ma lider pola, czyli Łukasz Trałka, najbardziej doświadczony zawodnik w drużynie Zielonych, który na początku roku nie był pewien, czy będzie chciał kontynuować swoją piłkarską karierę. Na całe szczęście po tak udanych rozgrywkach w rundzie wiosennej postanowił ten kontrakt przedłużyć i dalej grać z Zielonymi. Sam o tym fakcie mówi tak.
Wiele okoliczności było takich dobrych do tego, żeby ten kontrakt jeszcze przedłużyć, ale najważniejsze była chęć. Jak rok temu była na początku taka średnia, z biegiem czasu doszliśmy jednak do wniosku, że to nie jest moment, żeby kończyć, że jeszcze nic tam nie boli i mogę pomóc. Tak teraz tych jak gdyby atutów wyciągnąłem jeszcze trochę więcej, bo ten sezon był dla nas naprawdę udany, bardzo udany dla całej Warty i to też miało znaczenie. Nikt za mnie życia nie przeżyje, ja to będę układał, kiedyś zacząłem i pewnie to też ode mnie będzie zależało, kiedy skończę. Mam taką możliwość i bardzo się z tego cieszę, a miałem możliwość, żeby też przedłużyć i szybko to się stało. My jesteśmy po podpisaniu.
Z całą pewnością doświadczony Łukasz Trałka w zespole Zielonych jest bezcenny. Nie tylko dlatego, że znakomicie asystuje i sam strzela gole, ale również jest motywatorem dla młodych piłkarzy i wzorem do naśladowania nie tylko na boisku. Cieszymy się, że Trała przez kolejny rok będzie grał w zielonych barwach.
Warta Poznań w MC Radiu Poznań.
Łukasz Trałka nie ma zamiaru iść na emeryturę i póki co nie będzie zapisywał się do szkoły superbabci i superdziadka. Ale kibice, właśnie seniorzy z tego sympatycznego miejsca, biorą udział w specjalnych ćwiczeniach, które wzmacniają ich kondycję fizyczną i pomagają również świetnie się bawić. Są to zajęcia Nordic Walking, a także ćwiczenia taneczne, które prowadzi pani Amelia Bobkowska. Seniorzy bardzo chętnie korzystają z propozycji Warty Poznań, a zajęcia odbywają się regularnie. Warto zaglądać na stronę klubową i dowiadywać się o kolejnych okazjach do wspólnych ćwiczeń i zabawy.